Sony Xperia M pięć kontra Samsung Galaxy A pięć dwa tysiące szesnaście, próba pierwsza. To co, na początek pudełka, prawda? No dobra, tym razem żartuję. Zaczynamy od wyglądu i wykonania. Sony wyposażyło swoje modele w różne warianty kolorystyczne. Do mnie trafiła wersja czarna z prawdziwą czarną obudową, która naprawdę może się podobać. Niestety podobać już nie będzie skupisko rys na tylnej klapce, która jest zresztą szklana. Dostałem telefon nowy, niestety po dwóch tygodniach z tyłu był ogrom małych rysek i obawiam się, że po dłuższym czasie użytkowania taki problem może być kontynuowany, a tylna klapka, obudowa będzie naprawdę bardzo porysowana. Samsung natomiast to metalowa ramka, od której bije prawdziwy chłód metalu. Do tego szkło dwa i pół D z tyłu, Gorilla Glass cztery, więc zarysowania nie powinny być widoczne nawet po dłuższym okresie czasu. Nawet jeżeli trzymacie telefon z kluczami, z monetami, Samsung powinien dłuższy czas wytrzymać nienaruszony, dlatego punkty przyznaję właśnie Samsungowi. Czym byłby telefon bez wyświetlacza? Pewnie jakimś stacjonarnym, bezużytecznym urządzeniem. Jednak nie to nam teraz roztrząsać, zobaczymy oba wyświetlacze w testowanych dzisiaj modelach. Sony wyposażyło swój telefon w ekran o przekątnej pięciu cali rozdzielczości Full H D. Technologia ekranu to L C D I P S z autorskim silnikiem Mobile Bravia Engine dwa. Wyświetlane kolory są bardzo ładnie nasycone, są naturalne. Do tego niestety słaba jasność w ostrym słońcu. Natomiast nadrabia to liczne ustawienia, w których możemy zmienić barwę, balans bieli, natężenie kolorów i co ważne jest tryb rękawiczek, więc w zimę zmarznięte palce nie są naszym zagrożeniem, ponieważ telefon możemy obsługiwać w różnych rękawiczkach. To na duży plus. Samsung wyposażył swój telefon w matrycę o przekątnej pięć i dwie dziesiąte cala, więc jest minimalnie większy i rozdzielczość również Full H D. Technologia ekranu jest zupełnie inna. Super AMOLED gwarantuje nieskazitelne barwy, bardzo nasycone, nieskończony kontrast, do tego fantastyczne parametry, jeżeli chodzi o intensywność barw, wyświetlane barwy w ostrym słońcu. Brakuje niestety ustawień, w których możemy zmieniać balans bieli, charakterystykę kolorów, nie ma trybu rękawiczek, dlatego podzieliłbym punkty pomiędzy dwóch producentów, jest po jeden. Wiecie co to jest? Oprócz tego, że jest to źle skompletowana ładowarka, to na pewno jeżeli używacie współczesnych smartfonów, widzicie to na pewno każdego dnia. Na wieczór oczywiście. Natomiast jeżeli kupicie Samsunga Galaxy A pięć dwa tysiące szesnaście z baterią o pojemności dwa tysiące dziewięćset miliamperogodzin, z tym urządzeniem pożegnacie się na co najmniej dwa dni. W porywach telefon wytrzymuje nawet trzy dni na jednym ładowaniu, co jest naprawdę kapitalnym wynikiem. Sony może pochwalić się baterią o pojemności dwa tysiące sześćset miliamperogodzin, która również najgorsza nie jest. Na jednym cyklu ładowania półtora dnia spokojnie można wycisnąć, jednak w tej kategorii ewidentnie wygrywa Samsung.
Procesor, pamięć, wydajność, czyli czas na trochę teorii. Jeżeli chodzi o Sony, Sony wyposażyło Xperia M pięć w procesor Helio X dziesięć o taktowaniu dwa gigaherców, trzy giga pamięci RAM, szesnaście giga pamięci wbudowanej, którą oczywiście możemy rozszerzyć o kartę S D. Co na to Samsung? Samsung powiedział tyle. Nasz własny autorski procesor Exynos siedemdziesiąt osiem pięćdziesiąt o taktowaniu jeden i sześć dziesiątych gigaherca, dwa giga pamięci RAM i szesnaście giga pamięci wbudowanej z możliwością rozszerzenia o kartę pamięci. Który jest mocniejszy? Na pewno Sony ze względu na trzy giga pamięci RAM, które daje dużego kopa, jeżeli chodzi o wielozadaniowość, o programy jednocześnie otwarte w tle. Telefon dzięki temu nie zacina się, możemy odpalić wiele aplikacji te, w tym samym momencie i telefon będzie bardzo szybko i sprawnie działał. W przypadku Samsunga również nie narzekam na wydajność, jednak mimo wszystko nieco wyżej plasuje się Sony. Poznajecie? No oczywiście Android, w tym przypadku pięć jeden, który znajdziemy na obu urządzeniach. Co mogę o nich powiedzieć? Na pewno różnią się nakładkami. Sony cały czas ta sama nudna nakładka systemowa. Samsung próbuje trochę urozmaicić swoją nakładkę. Z drugiej strony obie nakładki są ładne, dopracowane, szybkie, więc narzekać nie mogę i punkty muszę rozdzielić pomiędzy oba smartfony. You are woman, I'm your man. Muzyka jest wszędzie, również w smartfonach, dlatego teraz czas na tą konkurencję. Jeżeli chodzi o Sony, głośnik monofoniczny, który naprawdę bardzo dobrze gra, gra głośno, donośnie, czysto. Z drugiej strony Samsung, również głośnik monofoniczny, jednak bardzo cichy, ale dobrze grający. Aplikacje. Sony, przepiękna aplikacja z mnóstwem możliwości zmiany, e, opcji dźwiękowych, donośność, do tego charakterystyka, e, bogaty equalizer, dźwięk przestrzenny, jest po prostu wszystko. Wyszukiwanie nakładek, zmiana informacji o muzyce. Samsung również ma bardzo ładną aplikację, jednak nierozbudowaną, dobry korektor dźwiękowy, jednak gra gorzej i na słuchawkach, i na głośniku zewnętrznym, dlatego bez żadnych wątpliwości punkt przyznaję Sony. Czas na aparat. Zrobimy sobie teraz zdjęcie. Ja już zrobiłem, a wy? Jeżeli macie Sony Xperia M pięć, zrobicie te zdjęcia w rozdzielczości dwadzieścia jeden i pół megapiksela z niesamowitą jakością barw i szczegółowością. Do tego trzynaście megapikseli frontowej kamery, która jest po prostu taka. Zdjęcia niepowtarzalne, ba-, mega ostre i tutaj zastrzeżeń żadnych nie mogę mieć. Nie zapominajmy jeszcze o olbrzymiej możliwości wyborów trybów, które mamy w Sony. Możemy zmienić się w Zorro, możemy dodać sobie, e, makijaż, możemy zmienić sobie usta, powiększyć oczy, wszystko praktycznie, dlatego tutaj kolejny plus dla Sony. W obu urządzeniach znajdziemy tryb profesjonalny, jednak Samsung ma trochę mniej tych funkcji niż Sony i do tego gorszy aparat. dwanaście megapikseli z tyłu jest ok. Szczegółowość jest w porządku, barwy są dobrze nasycone, szczegółowość nieco kuleje w trochę gorszych warunkach oświetleniowych, mimo wszystko cały czas jest bardzo dobrze, ale do Sony nieco brakuje.
Nie zabrakło również aparatu z przodu o rozdzielczości pięciu megapikseli, który jest fatalny, zbiera dużo ziarna, oferuje dosyć wymierną jakość barw, no i niestety przegrywa w tym pojedynku z Sony. Punkt dla Xperia M pięć. Dodatkowe funkcje, czyli czym mogą poszczycić się producenci. W przypadku Sony jest to wodoodporność i certyfikat I P sześćdziesiąt pięć i I P sześćdziesiąt osiem. Jest to bardzo przydatna sprawa, szczególnie w okresie letnim, kiedy nasz telefon ma dużo większe skłonności do kontaktu z wodą. To na pewno fajna sprawa. Co ma za to Samsung? Samsung ma skaner linii papilarnych, który, umówmy się, jest w porządku, owszem, ale dla osób z dużą cierpliwością, ponieważ skany często trzeba powtarzać ze względu na to, że telefon nie odczytuje ich za pierwszym razem. Z tego względu punkty ewidentnie idą do Sony. Jak wypadają kwestie cenowe? Sony Xperia M pięć jest minimalnie droższe od Samsunga. Minimalnie, czyli o dwieście złotych. W stosunku do całej wartości telefonu może to nie jest minimalnie, jednak na pewno Samsunga znajdziecie na rynku w dużo lepszych cenach, co powoduje, że A pięć dwa tysiące szesnaście otrzymuje w tej kategorii punkt. Czas na podsumowanie. Znowu telefon, który wygrywa w dzisiejszym odcinku, wygrywa minimalnie o jeden punkt. Czy rzeczywiście Xperia M pięć dla każdego użytkownika będzie lepszym wyborem? Otóż nie. Jeżeli kierujecie się parametrami, w których wygrał Samsung Galaxy A pięć dwa tysiące szesnaście, wybierzcie Samsunga. Natomiast jeżeli patrzycie na całokształt urządzenia i nie patrzycie do końca na cenę, nie chcecie oszczędzać, zależy Wam na dobrym aparacie, wodoodporności i innych parametrach, których Sony Xperia M pięć wygrała, zdecydujcie się na Sony Xperia M pięć. A co ja bym wybrał? Ja bym wybrał Xperia M pięć, która mimo wszystko wydaje mi się nieco solidniejszym telefonem. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Jeżeli macie jeden z tych telefonów i wyrobiliście sobie na jego temat pewną opinię, podzielcie się z innymi osobami w komentarzach, a może komuś pomożecie z wyborem? Zobaczymy. Napiszcie również, czy waszym zdaniem Xperia M pięć wygrywa to starcie. Dlaczego tak, dlaczego nie? Co byście zmienili, jeżeli chodzi o oba urządzenia, co byście poprawili, gdybyście byli producentami. Zachęcam do zabawy, do komentowania. Jeżeli nie subskrybujesz kanału, no to na co czekasz? W końcu kolejne porównania przyjdą Ci koło nosa. Polecam ten przycisk lub ten na dole, do wyboru do koloru, w sumie kolor jest ten sam, no ale mimo wszystko polecam. Zachęcam również do zostawienia łapki w górę, jeżeli podobał Wam się ten filmik. Tymczasem to wszystko z mojej strony. Cześć i do następnego.